Cześć, dzień dobry. Sorry jak wyglądam, ale jak się śpi na słomie, to tak jest. Kochani, ostatnio wam mówiłem, że będzie mało filmów i że mało się tu dzieje takiego, co można pokazywać na budowie, więc stwierdziłem, że ważną dla nas rzecz chciałem podjąć temat i być może dla was też, jak budujecie taki dom albo będziecie chcieli zbudować taki dom, to pokrycie dachowe. Chciałem z wami tak się podzielić jakimiś własnymi tam przemyśleniami naszymi tutaj, jakąś tam szczątkową wiedzą. Będę mówił z baniaka, więc to <laughs> krótki film chyba będzie. Nie przygotowywałem żadnej listy, bo właśnie nawet miałem to robić, ale stwierdziłem, że raz nie mam czasu, dwa, że może to bardziej takie naturalne, to co mi się gdzieś tam w głowie zakotwiczyło. I chciałem z wami tak pogadać, w sensie no pogadać, no. Żebyście później mi powiedzieli, co myślicie na temat tych różnych pokryć. No i tak, jak ktoś buduje dom taki z gliny słomy, czy jakikolwiek z innych niby naturalnych materiałów, to pierwsze co przychodzi do głowy, to jakieś też naturalne, ekologiczne pokrycie dachu. No i oczywiście u nas też tak było, też o tym myśleliśmy na samym początku, ale znaleźliśmy dużo problemów i jest duża szansa, że niestety, ale żadnych z tych pokryć nie wybierzemy. A już mówię dlaczego. Próbowaliśmy ogarnąć pokrycia typu wiór osikowy, gont drewniany, strzecha i dach zielony tak zwany. Takie cztery główne. I szybciutko, mam nadzieję, postaram się omówić. Wiór osikowy. <coughs> Parę dachów widziałem. Mi generalnie się niezbyt podobają. To jest kwestia gustu, bo Agnieszce się podobają bardzo. Ja dużo bardziej wolę gont drewniany, który jest poukładany jakby w takie prostokąty, niż wiór osikowy, który tak na siebie zachodzi. Przynajmniej te dachy, co ja widziałem. To ja też nie jestem ekspertem, tylko mówię o własnych odczuciach. To już mi się tak mniej podoba, ale jeszcze w pierwszym roku ten wiór mi się podoba. Później już niestety mi się nie podoba, dlatego że zmienia kolor. I robi się taki szary, siwy taki, no to już mówię, Agnieszka bardzo lubi to, ja już niekoniecznie. Ale jeszcze gdzieniegdzie, jak te dachy zrobione fajnie, ciekawa jakaś tam bryła tego dachu, no to wygląda to nieźle i nad tym się zastanawialiśmy. Ale patrząc na, tak od czapy, bez kolejności będę mówił, patrząc na ilość gwoździ, jakie tam są użyte, to już średnio mi się podoba, jeśli chodzi o ekologię. Średnio mi się podoba to, że te dachy, z tego co wyczytałem, nie są zbyt trwałe. Nie są też jakieś szczególnie bardzo, bardzo drogie, raczej z tańszych pokryć i są to lekkie pokrycia, a my lekkie powinniśmy tutaj mieć w naszym domu.
Natomiast jeśli chodzi o trwałość tych dachów jeszcze, jak patrzyłem na pokrycia, właśnie to jest tak, że zależy na jaką ekipę się trafi, tak? I jak jest to wykonane wszystko, z jakiego materiału, bo jeden dach po 7 latach od położenia widziałem i wtedy jak patrzyłem, to nie zwróciłem uwagi, że coś jest z nim nie tak. Natomiast drugi dach widziałem chyba po 2 latach od położenia i tak sobie zdjęcie zrobiłem, tak po prostu dla siebie. I później w domu, jak przybliżyłem, jak zobaczyłem ilość dziur, spękań, z opowiadań też, jak ptaki, przy mnie zresztą widziałem to, ale opowiadał właściciel, jak ptaki wydziobują kawałki tej osiki, bo to osikowy wiór, no to mi się przestało podobać, ze względu na to, że to nie jest tak, że to naturalne pokrycie niezbyt długo wytrzymuje, ale jest za to bardzo tanie na przykład. To nie jest takie bardzo, bardzo tanie. No więc jakoś tak, no nie wiem, daleko mi od tego, już pomijam, że wszystkie te rzeczy typu strzecha, wiór, gont są palnymi materiałami i mi się to nie podoba bardzo, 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 ponieważ nie wierzę w te wszystkie te... Sorry, noga mi się wykrętła. <laughs> Nie wierzę w te wszystkie jakieś takie malowania, opryski, że to dużo pomoże. Ja podejrzewam, że przy małym jakimś tam ognisku ognia, które nie rozprzestrzeniając się dalej, to padnie po 5 minutach, to może jeszcze daje szansę jakieś, że ten dach się nie będzie palił, ale przy jakimś większym pożarze to podejrzewam, że nie ma szans żadne z tych pokryć. No ale nie wiem tego, tylko się domyślam. Dlatego ten wiór osikowy tak troszkę żeśmy zarzucili i przerzuciliśmy się na gont drewniany. To jest takie pokrycie dziwne. Ani to ciężkie, ani lekkie. Raczej takie do lżejszych chyba należące. Troszkę dłużej wytrzymuje podobno niż wiór, ale też nie ma szału z tym. Nie jest takie mega, mega drogie, ale jednak dosyć drogawe. No i znowu też to, że palność, że tak dalej, no jakoś też mi się to, kurczę, niezbyt spodobało, ale to jest jeszcze jedno chyba z pokryć dachowych, tych tak zwanych naturalnych, które najbardziej żeśmy rozważali. No ale ciężko było o jakąś ekipę taką, żeby to było opłacalne. Jeśli chodzi o strzechę, to kompletnie odpada. Strzecha jest bardzo ciężka podobno, jak czytałem, to jest bardzo ciężka, jest bardzo droga. Niewielu osób ją wykonuje i do tego jeszcze nie wiem, czy jest w ogóle legalna, bo patrząc na przepisy różne, to różne dziwne interpretacje wyczytałem. Agnieszka właściwie wyczytała, znalazła i no nie wiemy nawet, czy jest legalna. Ma jedną zaletę, bo ja głównie o wadach mówię, tak, dlaczego my się ciągle zastanawiamy, no to ze względu na wady, a nie na zalety. Jest jedna bardzo duża zaleta strzechy, to znaczy izolacyjność termiczna, dźwiękowa i tak dalej. No głównie o termiczną chodzi przecież na dachu, tak? I nie wiem, czy w ogóle trzeba dach jeszcze ocieplać.
Jeśli jest takie pokrycie, bo to jest no po prostu ciepły dach, można powiedzieć. No ale u nas odpada ze względu na ciężar. My mamy zaprojektowany dom pod lekkie raczej pokrycie dachowe. W teorii, bo w praktyce przekroje drewna różnego są takie jak pod bardzo ciężkie nawet pokrycie, no ale tak mamy formalnie to zrobione. Także ta strzecha no tak dziwnie wychodzi. Dach zielony, no to odpadł nam już na etapie projektowania. To znaczy mieliśmy mieć na wiacie garażowej i może jeszcze kiedyś się pokuszę o to, żeby zrobić to samemu, aczkolwiek wątpię, bo jest to niezwykle drogie pokrycie dachu. Mówię tutaj oczywiście o wykonaniu przez kogoś, bo samemu to może jeszcze coś by się przykombinowało, ale mówię o wykonaniu przez firmę. Jest to niezwykle drogie, niezwykle ciężkie pokrycie, nawet jeśli to jest dach ekstensywny, taki z roślinnością niską, nie rosnącą na nie wiadomo co, jakie wysokości, a jeszcze, bo zapomnę, wszystkie te pokrycia naturalne, łącznie z dachem zielonym, nie bardzo się u nas by sprawdzały też ze względu na pobliskie drzewa z każdej strony. Wszystkie pyłki, nie pyłki, wszystkie mchy, wszystko się potem na tych dachach osadza albo rośnie na dachu zielonym, nam sosna potem i trzeba się jej pozbywać. Albo po prostu liście na przykład spadają na takie dachy, jeżeli ich nie zwieje, to po prostu gniją gdzieś tam na dachu, przyklejają się, rozkładają się na tym dachu, a to też pokrycie naturalne, materiał naturalny na pokryciu, więc może to przechodzić jedno na drugie. No i też jakby spadek dachu, co do dachu zielonego to nie, ale co do innych tych, co wymieniłem, mamy trochę za mały, mamy 40 stopni i da się na tym zrobić podobno, ale po prostu lepiej jakby było miało powyżej 45 czy 50 stopni. Im bardziej stromy dach, tym bardziej go owiewa wiatr i szybciej schnie i szybciej też woda zlatuje. Nie utrzymuje się na tym dachu, nie wchłania się tak, więc dla tych pokryć naturalnych jest to najlepsze rozwiązanie, jak dach jest bardzo stromy, tak wyczytałem. Jeśli chodzi o dach zielony, niezwykle ciężki, strasznie drogi, strasznie drogi. Bardzo mało firm, które to wykonuje, a drogi też ze względu na to, że całą konstrukcję domu trzeba robić dużo masywniejszą, te przekroje drewna, jakieś zastrzały, ściągi, podciągi, obciągi, no muszą być naprawdę bardzo stabilne, solidne, dlatego że taki dach ma substrat, ma rośliny, ma jakieś tam inne folie i tak dalej. Co do ekologii to też z tym dachem jest daleko, bo jak patrzę na formy tych dachów, na ich przekrój, co one mają tam jedna po drugiej warstwie, to ilość tam jakichś folii kubełkowych, jakichś tam dziwnych innych materiałów, włóknin, cudów, substratów i tak dalej, to czasami ma bardzo daleko do materiałów naturalnych.
I niestety podczas deszczu, podczas nasiąknięcia takiego dachu, no robi się on jeszcze nawet dwa razy cięższy, czy nawet więcej, już nie pamiętam teraz, bo to, mówię, zarzuciliśmy ten pomysł. Więc naprawdę technologia dachów zielonych u nas jeszcze było, jeszcze zielono jest na ten temat. Bardzo. Dlatego te pokrycia, wszystkie te pokrycia naturalne, no niestety te wady, co wymieniłem, to akurat w tej chwili tak pamiętam na szybko, no bardzo nas ograniczyły i właściwie to zastanawialiśmy się tylko nad tym gontem drewnianym, tak poważniej. Aczkolwiek, wiecie, to jest tak, że czasami jednego dnia się mówi, a dobra, walnimy ten wiór tam, tu kolega ma taki wiór na takim domu, tam mają znajomi na takim domu taki wiór i tak dalej. Wszystko fajnie, tylko no właśnie z tą trwałością trochę może problem. Teraz zostały nam inne pokrycia dachowe. My mamy zaprojektowane tutaj właściwie gont bitumiczny. Ja miałem go sam kłaść, ale że jestem grubym klocem, to trochę się obawiam chodzenia po tym dachu, bo nie znam się na tym, jak to się robi dokładnie. I z gontem jeszcze jest kilka innych problemów. Wyczytałem, że Zachód powoli odchodzi od tego, od tych bitumicznych różnych mas i wytworów bitumicznych, dlatego że są po prostu niezdrowe ogólnie. Więc no, nie jest to fajne. <clears throat> Też trzeba wziąć pod uwagę, że ja mówię gont, o fajnie, bo to tanie i tak dalej. Później się okazuje, że tanie to jest takie badziewie, co czasami gorsze od papy nawet jest. Jest gont tam jednowarstwowy, dwuwarstwowy, trójwarstwowy, jakiś może nawet teraz więcej, nie wiem. Im większy, tym cięższy, tym trudniej go położyć, jakby, bo po prostu waży wciągać to na górę, więc ja już zrezygnowałem jakby w ogóle z tego, że będę dach krył sam, bo to no po prostu jedno człowiek ma zdrowie, życie i jak się spierdzielę tam z paru metrów z góry, to jednak wolałbym, żeby to ktoś się spierdzielił. <laughs> Znaczy, nie no, żartuję, no wiadomo, że ktoś tam to robi, to się bardziej na tym zna i się nie spierdzieli, mam nadzieję, z tego dachu, ale właśnie z gontem są dwie takie wady duże a propos tej ekologii, że trzeba by było popatrzeć, który produkt jest faktycznie dosyć zdrowy, a nie taki mega trujący. A drugie to takie, że gwarancja na takie coś to jest jakaś kpina. Oni sobie teraz wymyślili, na przykład niektóre firmy mają coś takiego, że nie może być desek na dachu, tylko musi być płyta OSB, więc już nie mamy gwarancji, bo my mamy deski. Nie może być papy takiej, jaką żeśmy sobie położyli, tylko musi być papa jakaś konkretna, oczywiście zazwyczaj ich firmy, jakaś konkretny jakiś tam model. Więc tak naprawdę, żeby mieć gwarancję, żeby ten gont był niby dobrze położony, to się okazuje, że te koszta rosną kilkukrotnie.
A czasami są wręcz nie do przeskoczenia, bo na przykład no, nie będziemy przecież zrywać teraz całej papy i wszystkich desek, żeby mieć płytę OSB i ich papę po to, żeby mieć gwarancję, no bo to już się robi chore. Dlatego też żeśmy bardzo zwątpili w to. Jeśli chodzi o dachówkę ceramiczną, to w ogóle nie omawiam, bo jest to ciężkie pokrycie dachowe. Nie znalazłem takich bardzo lekkich dachówek, może wy mi podrzucicie, jeśli można prosić i ktoś się na tym zna, to bardzo chętnie poczytam jeszcze, ale jest to ciężkie pokrycie dachowe i takie no, też nie najtańsze, więc po prostu żeśmy zarzucili w ogóle ten pomysł. Później pojawiła się na przykład blacha. No blacha, ale nie taka płaska tam na te rąbek stojące czy jakieś inne, bo mi się to po pierwsze nie podoba, po drugie nie podoba mi się podwójnie do tego domu. To w ogóle jakby nie ten styl moim zdaniem. I jeszcze sprawa taka, że no mamy znajomych różnych, którzy opowiadają, jak ta blacha na wietrze po prostu tłucze, mają wręcz sprawy sądowe założone o zerwanie w ogóle tego dachu i położenie czegoś innego. I ja nie mówię tutaj o tym, że ta blacha jest wadliwa, tylko że właśnie chodzi o to, żeby też ktoś umiał ją położyć, bo jakieś tam rzeczy, nie wiem, zapomnieli, źle zrobili. No i tak to bywa. Widziałem też dachy, które po wichurze, w takich, gdzieś jest dachówka ceramiczna, czy ten, jeżeli jest oczywiście mocowana, a nie tylko położona, to zdarza się, że na przykład jedna, dwie dachówki wylecą, ale dach się trzyma. Natomiast przy tych blachach już widziałem tak, jak jedna blacha się oderwała i po prostu ciągnęła za sobą drugą, bo to są takie wielkie płaty tej blachy, więc nad tym się nie zastanawialiśmy, jeśli już to albo nad zwykłą blachodachówką jakąś, albo nad takimi modułami, że tam ma, nie wiem, metr na 30-40 centymetrów, czy jakoś tak, i w takich płatach są położone i są przykręcane, bo nie wyobrażam sobie w dzisiejszych czasach zmieniającej się pogody, bardzo takiej agresywnej pogody, gdzie przez godzinę nagle po prostu spustoszenie robi na wsi. Nie wyobrażam sobie, żeby położyć tylko dachówkę jakąś, położyłem, trzyma się i fajnie, bo to potem się obserwuje filmy, jak jest wiatr, zaczyna podwiewać dachówkę, fajne fale i w ogóle i tego, i nagle się przerywa i pół dachu ląduje na polu potłuczone. Więc to jest dla mnie jest jakieś chore i powinny być jakieś moim zdaniem normy wprowadzone, żeby każda dachówka chociaż miała jakieś tam dwa wkręty, dwa gwoździe czy coś do tych łat i wtedy moim zdaniem by to <clears throat> jakoś się sprawdzało. Czy coś jeszcze patrzyliśmy a propos dachów? No nie, no bo moglibyśmy położyć na przykład samą papę jakąś grubą tutaj, ale tak nieszczególnie chcieliśmy to, bo to też nie jest jakieś bardzo długie pokrycie dachu takim czymś.
No i po prostu wolelibyśmy coś porządniejszego na większą ilość lat, że tak powiem. Rozmawiamy jeszcze z kimś tam na temat jeszcze innego rodzaju dachówki, ale podejrzewam, że 95% z Was w ogóle nawet w życiu nie słyszało o tym, że coś takiego istnieje, więc nie będę podrzucał tematu, bo po prostu ja sam nie wiedziałem o tym do niedawna, że w ogóle coś takiego istnieje. Ale zdaje się być dosyć ciekawa, tylko niestety też wcale nie najtańsza, jak się okazuje. No i mamy po prostu dylemat, nie wiemy, co mamy robić, bo jakieś tam swoje przemyślenia mamy, jakieś negocjacje już pierwsze też za sobą, ale i to też zależy finansowo od tego, co nam kto zaproponuje. Natomiast no, mamy wiele takich momentów zwątpienia, czy dane pokrycie dachowe w ogóle się do czegokolwiek nadaje. Więc jeżeli macie jakieś przemyślenia co do dachów, nie sugerując się oczywiście moim zdaniem, bo to ja nie oceniam tutaj, ja tylko mówię, no tak po prostu zagajam temat do takiej pogadanki i nie odrzucam też wszystkich tych materiałów naturalnych, bo ja się skupiłem na wadach, no ale wolę powiedzieć wprost jak jest i nie mydlić oczu, bo najbardziej mnie denerwuje, jak ludzie to tak, o, musi być ekologiczne pokrycie, bo to przecież jest taki dom, to jak możesz założyć blachę, na przykład zamiast wióra osikowego, wiór jest najlepszy, bo naturalny, bo się szybko pozyskuje, bo to, bo tamto i tak dalej. Wszystko fajnie to wygląda w momencie, kiedy wy oglądacie taki film, jak ja wam pokazuję, jaki żeśmy położyli gont, czy tam strzechę, że fajnie wygląda i tak dalej, to wy jesteście zachwyceni, że dało się w naturalny sposób i w ogóle, a potem my zostajemy z problemem. Jako właściciele, jako inwestorzy domu, jako właściciele zostajemy z takim problemem, że się nagle okazuje, że nie wiem, konstrukcja się rozłazi, bo to za ciężkie. Albo że się ptaki wszędzie gnieżdżą na dachu, bo ktoś się mnie kiedyś pytał, że ja coś wspomniałem chyba na jakimś filmie, że ptaki będziemy tutaj jakby odstraszać od domu, czy coś takiego powiedziałem tam, że będziemy jakieś zabezpieczenia robić, czy coś. Tak, bo ja nie chcę tu mieć ptaków na chałupie. Ja mam cały ogród dla nich tam przygotowany i już ich jest tam mnóstwo, ale ja nie chcę, żeby mi tutaj przychodziły, wyskubywały mi słomę ze ścian, rozwalały tynki, jakieś owady, czy dziobały sobie dach, żeby mi tu woda leciała, żebym za 5 lat musiał remont całego domu zrobić, bo mi zalało ścianę, czy coś takiego. To ja nie chcę, dom jest dla mnie budowany, a cały ogród mamy tam dla zwierząt również. Także gdzieś granicę ja tutaj stawiam i ci, co mają jakieś pokrycia, ile tam wytrzymują, ile kosztują, jak to się sprawdza. Podpowiedzcie nam, zróbmy Proszę Was taką dyskusję pod filmem, bo to myślę, że wielu też pomoże, trochę może wyjaśni, może trochę obali jakieś mity. Jak się każdy tam doda jakieś zdanie, jakie ma doświadczenia, przeczucia, to myślę, że to dobrze posłuży nie tylko nam, ale też innym ludziom. I tyle chciałem. Nic ciekawego w domu się nie dzieje, żeby pokazywać, ale właśnie jesteśmy w przededniu podejmowania jakichś decyzji na temat dachów, więc dobrze by było wspomóc się też waszym doświadczeniem. I tyle. Do zobaczenia, pa pa.